Krzysztof, co ty tu robisz? I BMK na zadupiu, światła zapalone, a ty będziesz tu gadał jakieś mądrości, ta? A raczej głupoty. Siema pany i panewy. Wiecie co, tak kurde, człowiek czasami się nasłucha jakichś takich rzeczy i naczyta komentarze na tych YouTubach, forach, srorach, takie rzeczy, że <laughs> no BMA to wiecie, no BMA ścierwo takie, no i w ogóle, no, do niczego się upalają do tego gówniarze i kurwa jeżdżą, szurają, 1, 2, 3, 4, rozjebują się jak liście na drzewie, zawija ich i wszyscy umierają przez BM-ki i BM-ki są w ogóle takie paseble i no wiecie co, ja muszę się nie zgodzić, no znaczy tak w połowicznie, no wiadomo, że tam ktoś tam się zawinie, nie? Zawieje wiatr, to go trochę bujnie i pójdzie na te drzewo, no trudno. Głupio wyszło, jak to mówi mój znajomy kolega. Słuchajcie, tak przechodząc od tyłu, a może o samej linii powiemy, czy to nie jest brzydki samochód? Fakt faktem, że ta żabia zieleń bardziej pod ropuchę podchodząca, to jest kurwa jakaś no porażka, no nie jest to za ładny kolor, no chyba, żeby tam, wiecie, wypolerował. Ona już zasłużyła na polerowanie, bo dostała parę razy w psiochę, że nie powiedzieć, że w pizdę. I naprawdę zasłużyła na te polerowanie, bo tego jeszcze nie było, żeby ktoś tak grusa ładnie wypolerował, a ja postaram się nauczyć, nieważne. Mniejsza o to. Wygląd jest spoko, nie jest zły, tylko wiadomo, że już człowiek się przyzwyczaił, a ci, co nie mają BMW, to wiadomo, będą mówić, kurwa, brzydkie, chujowe i złe. No dobra, to powiem wam tak. W którym samochodzie można sobie zmienić przykładowo dyferek, dostosować prędkość maksymalną do warunków na drodze, kurwa, ewentualnie do swoich umiejętności. No tutaj akurat siedzi 4,44 dyfer, przesunięta jest delikatnie odcinka 169 według GPS-u na piątce jest odcięcie, jebnięcie, koniec, więcej nie idzie. Trochę jest to męczące, jak jedzie zwłaszcza jakąś trasą i zapierdala 120 i ona robi bum, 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 bum. No może nie aż tak, ale jest chujowo, no. Do czego można się przyjebać do tego samochodu tak na starcie od razu, to wiecie o tym, że rdza. Rdza jest wszechobecna. Można powiedzieć, że dobrze, że te blachy są jeszcze grube, no i na miernik jak weźmiecie ją, to ona tam pokaże pod 170, 180, coś takiego. Może niekoniecznie akurat ten egzemplarz, no ale jednak troszkę tego lakieru jest i naprawdę trzeba się namęczyć, bo ze szwagrem żeśmy polerowali machę, zaczęliśmy polerować machę nie w tym, tylko w E46 takim daily, o którym też się wypowiem. No jebana przeżyła chyba 5 starć z trzema różnymi pastami, czy z czterema. Tak naprawdę papier tysiączka i wtedy można coś drzeć, cudować i wtedy to może miałoby ręce i nogi i wyglądało. Rdza zagląda pod spód. Bardzo często ona lubi patrzeć się na was. Progi to wiadomo, wszystko zacieka, pod tymi plastikami robi się chujostwo. We 36 aż tak tego może nie było tego mocno widać, bo Tak naprawdę, pomimo tego, że próg był odsłonięty, to te mocowania na E36 na lewar, to tam lubiła zaglądać rdza, no a potem jak już tam wlazła, to od środka powoli żarła, żarła, aż w końcu zżarła i trzeba było robić te reparaturki, kurwa, chuje muje, wspawywać progi i takie różne. No niestety zabawy zawsze było dużo, ale i tak mniej niż ze 30. Tak mi się wydaje, że 30 to już naprawdę żarło ją niesamowicie. Już nie mówię o E34, podobnie podwozia to zawsze praktycznie, pomimo tego, że samochód się błyszczy, jest ładny, kurwa, wyjebany, ile jest na ogłoszeń z kupetami, kupeta w E36 na przykład to jest taka mina czasami, w większości to są chuje muje, rozjebundy, nie daj Boże pokryta barankiem, <laughs> od razu na piach, wykładzina jakaś kurwa, dywan zamalowany baranem, no i później jesteś baran, bo kupiłeś kurwa i masz pretensje do siebie albo do właściciela, który ci sprzedał takie gówno i to też jest niestety tak to bywa, nie? No tutaj problem jest z wyrywaniem wózka, nie? Po lifcie niby tego nie było, mocowanie całego dyfra po prostu się rozpierdalało, wyrywało. Nie powodowało to od razu, że koła ci odpadały, ale po prostu waliło, strzelało, było chujowo, niekomfortowo, źle. Dlatego polecam obspawanie. Można nawet okazyjnie cenowo coś znaleźć, kiedy wózek już był po prostu robiony. Jeżeli dobrze był pospawany, to już będzie trzymać do końca, może nie tyle co waszych dni, ale końca samochodu. Tył napęd, ten popularny tył napęd, który powoduje to, że nawet ja jadąc po kebaba za ostatnie hajsy na rezerwie, powoduje to, że tą rezerwę wyjeżdżasz, no i kurwa zamiast zjeść tego kebaba i kupić, to jednak wiesz, że nie dojedziesz, jedziesz na stację, zatankujesz jeszcze za 17,50, bo miał być kurwa średni, choć teraz to i na mały może być ciężko z sosem mieszanym. Wieprzowina, bo nie wołowina, <laughs> bo nie baranina. No i robisz wsteka, zapierdalasz jej wsteka, jedyna i ona smaży i słychać takie pum, jeb, półoś poszła, nie? No, to są minusy, jak zakładasz szerokie lacze. Jak ktoś jeździ na wąziutkich laczkach, jakaś 185, profil kurwa 60, to naprawdę można robić cuda, już nie mówię jak jest zimówka, to powinno to wszystko wytrzymywać. Tu E46 bańki są puste, takie bańki są i zalane, półosie dosyć dobrze wytrzymują E46, choć zależy kto jak lubi, kto jak jeździ i jak bardzo pali często gumę, nie? No bo to jest nieodzowny temat, kiedy właściciel się rozdziewicza i pali gumę pod remizą przy znajomych, czy na podwórku, obojętnie gdzie, w każdym razie leci dym, pierwsze druty, pierwsza miłość do BMW, I love you, I love you too, a tu chuj, niestety wyjebało uszczelę pod głowicą, co czasami się zdarza, bo niestety ten układ cały, kurwa, w tych BM-kach, na przykład E46 właśnie, te plastikowe zbiorniczki wyrównawcze, to powiem wam, to jest niestety taka rzecz, na którą i ja narzekam. Zresztą nie tylko ja, bardzo często się to zdarza, że po prostu się rozpieprza. No tak się podnosi maskę.
No to jest ta łajza właśnie. Jak widzicie, przy nierównościach, przy katowaniu, tutaj są takie gumki, które trzymają tą chłodnicę z tym wiatraczkiem. No one po prostu się rozpieprzają i często chłodnica wali w pasek, kurwa, no po prostu rozjebuje się. Następna bolączka, przechodzimy do bolączek od razu, a co tam, co ją boli. Nie mówię konkretnie, nie tyle co konkretnie ten model, ale po prostu te wszystkie egzemplarze bmw E46. Pompa wspomagania, lubi się tam lać, no to co, uszczelka, może nie tyle co miedziana, ale hydrauliczna z gumką, powinna załatwić sprawę. Silniki, no ogólnie teraz już plusy chyba same będą lecieć, bo była rdza, było wszystko, to co ją boli, a teraz no to już na minusach to można by powiedzieć, że to samo BMW to już jest wielki jeden minus, kurwa, dla niektórych. Silniki, duża gama silników, pasuje plug and play, wszystko, no 6 garów kupisz, 6 garów wsadzisz, mocniejsze, wszystko pasi elegancko, nie ma zabaw, zmieniasz wszystko jak klocki Lego, dyfry do wyboru, do koloru, jak lubisz pierdolnięcie, jeździć, ruszać z dwójki 4,34, tak jak tutaj, prędkość maksymalna 169, dziękuję bardzo. No ale wracając do silników, silniki można powiedzieć, że pancerne, milion kilometrów, uważam, jeżeli by się naprawdę tak dbało i jeździło po drogach niemieckich, trasy, milion kilometrów, uważam, że śmiało, nie? Śmiało. Już nie mówię o żeliwach M50B25, nie mówię o M30B35 przykładowo, który już jest pojebanym silnikiem, który wytrzymuje, kurwa, temperaturę, kiedy woda się gotuje, już, kurwa, hajcuje, leci dym, jej to, kurwie, nie przeszkadza. Ona mówi, dawaj jeszcze, kurwa, jakbyś jeździł czajnikiem, pierdolona gwiżdże, ona... A ona jeszcze, jeszcze i mówisz, kurwa, mać, co za wariatka, nie? Taka wariatka, no taka pani, która stoi w deszcz, kurwa, i czeka, czeka, no pada ten deszcz, kurwa, zima, cały czas czeka, kurwa, i w końcu podjeżdża ten samochód gdzieś dalej, ona biegnie, pomimo tego, że ma jedną nogę, zapierdala, zmęczona taka życiem, doczepiona peruka, wszystkie choroby świata, a to jedzie. Można tak porównać właśnie BMK, starą taką łajzę do takiej właśnie pani. Olej, bo tam oleje lubią chlać niektóre silniki, kurwa, wystarczy, że będzie troszeczkę mniej oleju, tam wykrzykniki tak wypierdolą, że jak mogły się przemienić w fizyczność, to by cię, kurwa, zagniotły takie wielkie. Samochód już nie chce jechać, coś mu się pojebało. Może troszeczkę przesadzam, oczywiście to jest cały czas kabaret, można powiedzieć, ale te silniki, no oliwy nie powinny żreć, kurwa, dużo, chyba tak od Hondziarzy może się wzięło, albo tam innych samochodów, silników, które lubią pierdolić olej, że BMA też bierze, no kurwa, katujesz, to musi brać, chuja musi brać. Na przykład miałem właśnie ten sam silnik Z39 po swapie, Powiem wam, że tam nie było problemu takiego, żeby oliwę wpierdalała, żeby ona garściami brała, bierz, kurwa, dolewaj, jedź do sklepu zaraz, bo to jest taka chujnia, jak odpalasz, zaraz, wiecie, jak robi się zimno, to chuj, tam jakoś przebolejesz, nie kopci się za mocno, ale nadchodzi ciepełko, lato, a tu widzisz taką chmurę, aż cię chuj strzela, po ibuprom jedzie, żeby łeb cię nie bolał od tego oleju i zapieprzasz tym gównem, a w końcu mówisz, no nie, no cerateczka może zaleje. Nie powinno brać oleju. Ten sam silnik ani milimetra oleju nie pobierał, pomimo tego, że dostawał regularne wciry, był ćwiczony, tresowany, nie powinien opierdalać oleju. No nie ma chuja, żeby takie rzeczy się działy. Tu tylko z chłodzeniem. Trzeba dobrze wyjaśnić chłodzenie. Z AliExpress chłodnicę przypierdolić, zrobić tak jak trzeba i wtedy wszystko trzyma. Ja na razie jeżdżę tak, jak jeżdżę, jak widać, trytytka robi robotę z jednej i z drugiej, choć tak trzeba to poprawić, bo tutaj już się kurwa zaczyna tam ocierać, tarło się odpierdala na paskach, na rolkach. Mówię, rolka, łożysko się rozjebało. Nie, nie, nie. Od razu się ucieszyłem. Mówię, no kurwa, chłodnica ociera, nie przeszkadza. Dobra, poprawim to trytytka i dziękuję do boju. Samochód BMW to trzeba przyznać, że pomimo tego, że ciężki, bo spod świateł można dostać w psiocho od jakiegoś lekkiego gówna, które te gówna lekkie też lubię, bo ogólnie lubię wszystkie marki samochodów, które kurwa no mają coś niektóre w sobie, niektóre nie mają nic, to poza zgniłymi wahaczami, jak to w Nissanach bywa po 2005. To kurwa nie wiem, czy to przypadek, czy ten samochód był kąpany w soli z morza wyjebany, z kontenera gdzieś wypadł i trafił do Polski, żeby wahacze kurwa z 2005-10 samochód, że miał pognite tak wahacze, że to wpływało, można powiedzieć, już praktycznie na bezpieczeństwo, no to to jest kurwa coś nie tak, ja rozumiem, no wózek się wyrywa, spawacz trzyma, no ale kurwa wahacze, żeby tak gniło jak chujostwo, no ja tego nie pojmuję. Nie pojmuję tak samo jak samochód, który używasz na co dzień, jeździsz kurwa po bułki, jeździsz nim tak, jakbyś miał nalaną szklankę do czubka kubka kurwa na full i ta woda się nie wylewał, tak delikatnie jedzie, zmieniasz te biegi, a ten samochód i tak się rozpierdoli. No toż nie do pomyślenia, żeby z tym samochodem tak było. No, z modelem E46 praktycznie z większością starych BM-ek, żeby takie rzeczy się działy. One są wręcz takie, że jak im dobrze nie przypierdolisz, to one się mogą wtedy dopiero zacząć psuć. A jak są dobrze tresowane, dobry wpierdol dostają, to będą chodzić, kurwa. I tak najlepiej od razu zweryfikować samochód, BMK, którą kupisz, od razu jej kurwie wciry. Test samochodu od razu z właścicielem, kurwa. A jak właściciel mówi tak, jak pierwszy raz zobaczy przepięcie z 1 na 2 i on kurwa usłyszy piski, panie, weź pan, bo rozwalisz samochód, to ty powiedz, daj ty pan, kurwa, spokój, na bank dwumas napiera, no te dwumasy nieszczęsne, ale to można wszystko pozmieniać, zrobić tak jak Przykazało po taniości, żeby się mocno nie pieprzyło. Masa wrogiem przyspieszenia, dlatego BMA dostaje wciry, dopiero później się zaczyna rozbujać, bujać dobrze, nabierać wiatru w żagle. BMW zaczyna wtedy wyprzedzać. Przykład BMW E34, żeliwo, wyścig na wale miedzeszyńskim kontra wybebeszona wydmuszka 1.6 D16 Z2 Honda Civic. No kurwa, do 160 to gniotłem, kurwa, i tak o długość samochodu, nie? Z przodu, nie? Ale tak powyżej 160 to ta E34 zrobiła tylko w stylu wypierdalaj do mnie, nie? No i niestety zostałem z tyłu. Miałem zrazę do BM-ek. Ogólnie jak zawsze, tak jak w większości może niektórym stąd powstały te kurwa tematy, że BMA to taka i taka. Też miałem zrazę do BM-ki, ale zacząłem ją lubić. Lubić po prostu BM-kę za to, że ona kurwa to lubi. A co lubi? Wpierdol. Więc co tu dużo gadać, no. Samochód stworzony do tego, stworzony właśnie do tego, żeby był upalany, bo nie oszukujmy się, części w porównaniu do większości egzemplarzy, które mają tył napęd, napęd tylny, tylnia ośka, no to jednak troszeczkę kosztuje do Lexusa i jest 200. Nie wiem, niektórzy żyją w jakiejś kurwa fantazji, historii, nie wiem, Need for Speed'a i GTA, bo myślą, że kurwa, no zrobią sobie napad na bank, albo kurwa pójdą do pracy, kurwa, w końcu, bo rodzice nie będą dawać i oni sobie kupią 2JZ, wsadzą sobie, bo tak czasami czytam jakieś kurwa idiotyczne komentarze, wsadź sobie 2JZ, ja pytam, w jakim wy kurwa świecie żyjecie do chuja pana, nie? Wy zapierdalajcie po chrust, a nie tam 2JZ, kurwa. No wiadomo, kto ma, to ma, chuj no. Ja się cieszę z takiego czegoś, nie? Z takiego kurwa gówna, które niestety nie zasługuje. Może stety nie zasługuje, żeby być gównem. Hamulce przykładowo, macie chujowe hamulce, chcecie trochę więcej. Od 3 litrówki diesla bierzecie kurwa przeszczep, większe tarcze, większe zaciski, już kurwa lepiej hamuje samochód, nie? Dyfer już wspominałem, zawieszenie, no kurwa, można powiedzieć, że to niektórzy ludzie to wyrzucają czasami na śmietnik te techniksy, różne wariactwa, tam jest od chuja tego wszystkiego do tych BM-ek, jak chcesz to usztywnić, żeby było sztywno, to możesz sobie zapierdolić nawet amortyzator pospawać od te czwórki i wsadzić grube sprężyny, betony i wtedy skaczesz kurwa jak piłka. Nie daj Boże, że będzie taki kurwa łuczek, w którym mówisz sobie, wchodziłem tu zawsze kurwa swoim pontonem i jakoś tam dołka nie czułem ani nic, a tu cię podbija, wypierdalasz jak ten liść kurwa taki zmieciony przez trąbę powietrzną, który się przykleja kurwa, albo jak prawie obszczana gazeta, która leci i dostajesz nią w mordę.
No, bywa i tak właśnie. Wszystko zależy od przeróbek, jak to się zrobi. Uważam, że taka dobrze doprowadzona do serii BMK na seryjnych gumach, bez cudowania, już daje dużo frajdy, wiecie o co chodzi. Na przykład no, do wózek się wyrwie, bo mówiłem, a może nie wspominałem, że po lifcie to już kurwa wózki niby się mniej wyrywały, no ale jednak się wyrywają, no i co? No i wsadza się te poliuretany z tyłu. Uważam, że to wszystko przenosi jeszcze bardziej wszystko na budę, nie? Ale jak już jest obspawana, to powinna trzymać i tyle. Aczkolwiek poliuretan, usztywnienie tego samochodu pozwala na to nawet przy poliuretanie, że ten samochód się nie będzie jakoś mocno rozłaził. Choć moja E36, która dostała w psiochę, no to samochód się powoli rozchodzi. Już nie mówię o Hondach Civic, które już też wspominałem, że wjeżdżasz na krawędź, ona się jebana gnie, jak krzywo złożone rusztowanie. Tutaj jest wzmocnienie, więc jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no to jest w sam raz dopasowane do ludzi, którzy po prostu lubią przypierdolić na łysej oponie do czwórki na 338 czy 45. I jak wypierdolisz, to przez ten czas hamujesz przy rowie, jak już przypierdolisz te drzewo, to załóżmy, niech to będzie 40 tym bokiem, no to jednak jeszcze tam jesteś w stanie się wyratować. To nie jest puszka Pandory, w której nie wiadomo, co się dzieje i co się będzie działo, ale można wskazywać tylko na to, że będą cię, <laughs> no co, nie poskładają cię, nie zszyją, kurwa, jak Frankensteina, no niestety nie ma jeszcze takiej technologii. No i muszą cię tylko do trumny dobrze spakować, poukładać, kurwa, ty, tylko przychodzą i rodzina, a tu kurwa stopa zamiast ręki, no chujowo złożyli, no to wtedy to źle, no. Tak też się zdarza. No ale co, nic nie zrobisz. Powiedzieliśmy o wyglądzie, powiedzieliśmy o bezpieczeństwie, powiedzieliśmy o częściach. Części właśnie, o częściach. Części, wiecie o co chodzi, no oryginały. Dużo jest zamienników do innych marek, przykładowo kupujesz sobie, kurwa, do Audi, no może tak nie jest, może się mylę. W każdym razie kupisz zamiennik, no kurwa pasi, chodzi jak ta lala, nic nie trzeba. Tu przykładowo pierdolona przepływka, będę tak mówił, pierdolona przepływka. Kupujesz kurwa coś, co powinno działać, no sprawdzasz po opiniach, no niby działa, jest zajebiście, o ja pierdolę działa. Chuja wpakujesz, nie działa, musisz oryginał, a żeby kupić oryginał, no to zapłać kurwa, nie wiem, tysiaka przykładowo, nie? No nie, no to kupujesz sobie używkę, a używka nie wiadomo ile pochodzi, no to są te takie minusy. Na szczęście rzadko kiedy aż tak mocno częstotliwość jebania jest idealnie adekwatna do upalania, więc samochód więcej nacieszy, a dopiero się spierdoli, niż mało nacieszy i się spierdoli. To jest bardzo duża różnica, bo ona powoduje, że jednak zostaje u właścicieli tych, którzy po prostu mają te samochody. BMW E30, prowadzenie to jest taki kurwa, no kant, pierdolony kant, ale jak dobrze się to zrobi, to wiadomo, to już jest inaczej, jest inna zabawa, bo jest lekka. E36 cięższa, aczkolwiek bardzo, może Nie bardziej wymagająca niż E30, ale jest taka kurwa wąziutka na przykład niż to. I uważam, że jeżeli chodzi o stabilność takiego prowadzenia, taką lekkość prowadzenia, to uważam, że już nie mówię o sile kręcenia kierownicą, to E46 ma przewagę nad E36, choć jeżeli miałem wybierać na tor czy na rajdy coś, to byłaby to pewnie E30 albo E36. E46 to jest kurwa, chcąc nie chcąc, no jednak klocek. No i co? Piękne, piękne mruczenie sześciu garków. 6 garów, tak jak mówiłem, pancerne, nie do rozjebywania. Słapy, słapy. Kupisz kurwa z dwulitrówkę, zarżniesz ją od 150 koni zaczynając, pakujesz tam 2,5. Dużej filozofii problemów nie będzie. No i najlepiej, żeby właśnie szukać czegoś ze 39 z automatu. Tak samo wspomaganie, kurwa, kupisz magiel, kupisz sobie, chcesz mieć szybszy skręt, kupujesz sobie magiel, prawdopodobnie, jeżeli dobrze pamiętam, od E46 kombiaka dwulitrówki diesla. I tam masz już szybszy skręt. Tutaj adaptery skrętu, skrócone drążki kierownicze od E34. To bardzo szybko reaguje, dosyć szybko, stabilnie się prowadzi, nie jest źle. Ekonomia. Te 170 koni, silniki bardzo mało palą. Naprawdę ja jadąc przykładowo na takim normalnym już dyfrze, nie jakimś kurwa 444, przykładowo 3,45, nie wiem czy takie W46 były, bo W36 tak, albo 3,38. W każdym razie 80-90 na godzinę, turlasz się na tej piątce, chuj cię strzela, już byś wyprzedził niejednego, no i w końcu zrobisz to, wiadomo, kurwa, no lecisz tym ciągiem, no 9 litrów, to nie jest kurwa dramat na 170-192 konie, znaczy 170 bardziej. 170-konna wersja, o ile dobrze pamiętam, ma niecały 1000, może 800 obrotów, szybciej dostępny moment obrotowy. Dlatego te 170 koni, jeżeli chodzi o przyspieszenie, jest bardziej taka, dorównuje 192-konnej. 3 litrówki, z 3 litrówką nie miałem do czynienia, czy miałem, była dobrze, fajnie poskładana przy świętej pamięci Grzesia, no ale kurwa turbo weszło, a tak to wolnossak petarda, że tam olej pali i w ogóle no to kwestia oleju, zmiany. I jak dbasz, tak masz, można powiedzieć w skrócie, aczkolwiek no trzeba troszeczkę może bardziej poświęcić na to uwagę. No i co? I chyba poruszyłem taki temacik, no wygoda jazdy samochodem. Można powiedzieć, że jest troszeczkę ciasno w gruzie. W E46 jest trochę ciasnawo, także masz dwójkę dzieci i jebać E46 można od bida, ale już lepiej sobie E39 przypierdolić, gdzie w ogóle tam już się sunie po drodze, a jak chcesz jeszcze lepszych wrażeń, to E38 już w ogóle jesteś high life, zajebiście, chcesz ekonomię 3 litery diesel i zapierdalasz.
Dobrze człowiek za kierownicą się czuje. Dobrze i naprawdę czucie jest samochodu zajebiste. Pamiętam takie pierwsze wrażenia z jazdy BMW. No to było coś takiego, że kurwa, no kręcisz to tak jak porównać najtańszą pierdoloną kierownicę na jakiejś sprężynie do kierownicy fulls, wypierdolenie w kosmos, feedback i tym podobne. Taka jest różnica naprawdę między niektórymi samochodami. Plus jest taki, że tu naprawdę czujesz, że jedziesz tym samochodem, że oddaje to wszystko na ręce, oddaje to na twoją dupę, na plecy i czujesz, że jedziesz czymś, co nie jest takie kruche, jak przykładowo to dzieje się w Japończykach. Japończyki ratuje to, że są lekkie i te mechanizmy nie muszą aż mocno takich wcirów dostać. Tu ma co ciągać, ale jak wybebeszysz, ma jeszcze co mniej ciągać i jeszcze może więcej posłuży, cholera wie. No i tak, pany, no i to są właśnie takie samochodziki. Uważam, że BMK, no chcąc nie chcąc, nie jestem fanem ani BMW, ani niczego. Niczego nie jestem fanem, kurwa. O, mogę być fanem spokoju, ciszy, pustki, bezradności, albo cholera wie go co jeszcze, a może w ogóle nie jestem żadnym fanem, może niczym nie jestem, chuj go wie. W każdym bądź razie chodzi o to, że BMK to jest dobry samochód, tylko stare kurwy łajzy, które lubią to. Lubią dostawać regularny wpierdol i być tresowane. Więc tak, opowiedziałem troszeczkę, no kurwa, 2JZ, Lexusy, Sierra, no Sierra, pamiętam, kiedyś pojechałem Sierrę oglądać, tak pierwszy raz się rozpędziłem, no tak właściciel uważał, bo powiedział, że nigdy więcej nie jechał, powyżej chyba 120 heble wcisnąłem, on mówi, że nigdy tak nie jechał, no to kurwa tam no ściera to ściera, no ściera to ściera, no jednak najpopularniejszy samochód, który można i zrobić na time ataki, na rajdy, taki, żeby był fan, chuj z tego, że tam tracisz te sekundy, bo tam tył napęd, bo to nie quattro, kurwa, bo to nie jest czterobud, który, no czterobud Subaru Impreza, no to musi mieć 400 przynajmniej koni, żeby to kurwa dało radę jakoś się ślizgać, żeby tym bokiem, żeby to kurwa nie szło przodem, kopiesz w sprzęgło, a to chujosło nie chce go zarzucić. To też to jest pic na wodę fotomontaż, kurwa. Plastelina, nie? Mówię o tych takich nowszych, tych kurwa Subaretach. Nie na darmo niektórzy właśnie wybierają właśnie takie egzemplarze. Dostępność, łatwość mechaniki w tych samochodach. Frajda. Są zajebiste plusy, nie? Znajdź coś w tym napędzie, żeby to naprawdę budżetowo było. Chuj, może i nawet 1.8 bawić w takim samochodzie, jak nagrałem jakiś poradnik ten jakiś driftowy czy coś w tym stylu. I też potrafi bawić, tylko kwestia wagi. I tyle.
Z takiej zabawy jeszcze, co daje dużo smaczku, to jest kurwa kabel AUX. Jak biją ci kartoflaki z tyłu, bo już przejebałeś te opony. Nie tyle co druty wychodzą nieregularnie, poobrywały się pajdy, opony. No to też tak samo możesz sobie kurwa muzyczkę wpiąć i sobie lecisz, masz wyjebane. Więc nie przypierdalać się do BM-ek, bo BMK to jest kurwa rzecz święta. E46, E36, E30, E39, E38 i w dół schodząc, na które się niestety nie załapałem. Ale są kurwy dobre. Co tu dużo gadać. A jak ktoś chce z punktu A do B, to niech se kurwa tam jeździ, czym on tam chce. Mi tam żadna marka nie przeszkadza, niech se żyją ludzie, kurwa. A tam piszą, kurwa, w tych komentarzach, na filmy nagrywam BM, a to BM, a BM, a sami każdy BM jeździ jednak i tak, nie? A patrz ta kurwa. Stożek wciąga ciepłe powietrze. Toż kurwa nie wyciąga. Taki odkurzacz, przynajmniej czyściej pod maską jest, kurwa. Pyk. Chciałem wam pokazać spas, ale chuj. Lubię jej tak przyjebać czasami, żeby nie czuła się miło. Dobra, pany, jadę na chatę, na razie. O. I cisza. Tak naprawdę to ciszę lubię. I pas jest kurwa zapięty. Nie wiem, czy szelek nie kupię i będę zapinał pas zwykły i szelkowe, nie? Albo sobie zapierdolę taką koszulkę z pasem. <laughs> No i chuj. Nie wydawać ani złotówki w chujostwa, tylko jeździć, aż się rozpierdoli, dopiero wtedy coś naprawiać. Jeździć, choć wiadomo, że zawsze coś się przyda. Najlepiej pakiet kurwa mieć. Gaz, hydro, szpera, dobrany dyfer, trochę kuni pod maską i gwarantuję wam, że kurwa morda będzie się cieszyć. I w chuju mieć tam. No.